Cześć, tu Zorza, witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek Fields of Mistria. Zaczynajmy. Kolejne odcinki co każdą środę i każdą sobotę. W środę o 17, w sobotę o 11. To są dni, kiedy na pewno będą filmiki wypuszczane. Mogą być też wypuszczane w inne dni, ale te dwa dni będą się pojawiać na pewno. Tak po krótkim wstępie chciałam Wam się do czegoś przyznać. Nie wiem, czy pamiętaliście, jak w poprzednim odcinku próbowaliśmy oddać szardy do Eilanda. Tak, te szardy. Zobaczcie. Dopiero po obejrzeniu filmiku i montowaniu go okazało się, że przyjrzałam się, jak wygląda treść questa. Rozumiecie? Tu, o, tu on potrzebuje dwóch sztuk, a ja cały czas próbowałam mu oddać tylko jedną. Nie wiem, jak mogłam tego nie zauważyć, no ale no cóż, zdarza się. Łaziłam sobie w tom i z powrotem. Dobrze, że zapowiada się, że będzie dużo odcinków z Fields of Mistria, bo przynajmniej wtedy tego questa uda mi się zrobić i wiele innych może. Uznajcie to po prostu za żart. No cóż, czasem się tak zdarza. Sorry, ale nie przejmujemy się tym i idziemy do przodu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w dalszym ciągu zbieramy kwiatuszki na nasz festiwal. Im więcej, tym lepiej. No i sprawdźmy, przyszedł do nas jakiś list. Ostatnio wrzuciliśmy truskawkę do kosza, do tego kosza z tym od sprzedażą tych dostawy. I dziękuję nam za to Nora i oddaje nam przepis na kandyzowane truskawki. Bardzo miło z jej strony. Przeczytajmy sobie, nauczmy się. Ok, fajnie, tu będzie potrzebny jeszcze jeden składnik, pierwszy poziom gotowania i pewnie cukier. No ale okej. Dobra, podlejemy sobie tutaj kwiatuszki. Ciach, ciach, ciach. Raz, dwa, trzy. No, powiem szczerze, zdecydowanie lepiej się podlewa kwiatki, jak nie ma burzy. Chociaż z drugiej strony, jak jest burza, nie trzeba ich podlewać wcale. No to nie wiem, co jest lepsze. Chyba podlewanie je wcale. To jeszcze tutaj nam chyba wyrosła. Tak, wyrosła nam sałata, więc oddamy ją dzisiaj do muzeum. Może uda się zakończyć jakiś kolejny set. I dostaniemy jakiś kolejny fajny, słodki element naszego wyposażenia. Ciach, ciach. Dobra. Sprawdźmy jeszcze raz. Dobra. I poszukamy tych shardów, żeby w końcu pozbyć się tych rzeczy i pogadać sobie z Eilandem.
Tutaj mamy te jagódki. Nie wiem, czy ze zbierania jagód też można wylecieć ten kwiatuszek potrzebny do festiwalu. Czy to jest uznane za aktywność? Nie wiem. Pewnie nie. Różowy konik polny? Chyba tak. Dobra, dobra, tup, tup, tup. No, tu jakieś questy widzę. I prezencik. Co to jest? Jakiś kamień. Może być, dobra, fajnie, cieszymy się z kamienia. A co mi tam? Nauczymy się go robić. I questy. Dobra. Idźmy do muzeum. Po drodze pójdziemy sobie poszukać tych shardów i może uda nam się oddać tego questa. W końcu. No powiem wam, że trzeba się po prostu urodzić taką gapą. A wy mieliście takie przygody jak ja, że nie zauważyliście czegoś i próbowaliście uporczywie to zrealizować? Piszcie o tym w komentarzach. Bardzo chętnie zapoznam się z waszymi tragicznymi historiami. No, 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 no. Człowiek się muzyczki nasłucha, od razu humorek lepszy. Oczywiście poszłam nie tam, gdzie trzeba, więc zawracamy się. Zagadujecie mnie. Po prostu zagadujecie mnie. Wszystko powiem, że to jest wasza wina. Dobra, idziemy do tej strony archeologicznej. Ciach, ciach, ciach. Kopalnie, jak ja bym chciała już tu zaglądać tak częściej. Chociaż mam wrażenie, że jeszcze wszystkiego się nie nauczyłam w tej grze, że jeszcze ona kryje przede mną jakieś umiejętności. Nie wiem, czy pamiętacie, ale widziałam tą zakładkę z zaklęciami. No ja już chcę się jakieś tam nauczyć. Dobra, tyle dobrego, że te szardy udało nam się zdobyć. Mam w końcu dwie sztuki. Więc... O, tu coś na mnie wleciało. Nie wiem, co to jest. Ale to też spowoduje, że będziemy mogli oddać jednego questa, o ile dobrze pamiętam. Dobra, sprawdźmy, gdzie siedzi ten ziomek. On powinien być tutaj. Miło z jego strony, że przyszedł. Pogadajmy, proszę cię. Podziękował mi, dał mi monetki. Super. Sprawdźmy, jakie mamy kolejne questy.
Musimy pogadać z Adlen, bo ona coś tutaj dla nas ma, ale ja ją spotkałam pod tablicą. Sod. Jeden sod chyba mam. Dodamy Celince. Okej. Dobra. Muszę podejść do swojej skrzynki i przy okazji może spotkamy tą Adlen. Adlen jest chyba gdzieś na środku tutaj. Powinna stać. Chyba że znowu gdzieś polezie w międzyczasie. Oho, no właśnie. Stój, stój, pogadajmy. No, Adeline się bardzo cieszy, dziękuję mi. Dała mi kolejne nasionka. Bardzo fajnie z jej strony. Sprawdźmy. Tak, quest nam zniknął, był to story quest, czyli taki można powiedzieć kampanijny. Pewnie to nam coś odblokuje, zobaczymy co. Nie wiem, dostaliśmy 10 nasionek, skorzystamy z nich na pewno i posadzimy je w naszym ogródku. Dobra, i idziemy po tego sod. Cokolwiek to jest, to jest jakaś chyba ziemia, kawałek ziemi. I oddamy Celince nasz questik. Tup, tup, tup. No to jest 10 tego, więc powiem szczerze, dosyć sporo. No ale okej, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Chyba powinno starczyć nam tego miejsca. Sprawdźmy. Może któryś się nawodni przy posadzeniu. Czy to tylko moje marzenie? O, jeden wskoczył. Dobra, nawet jeden za dużo gdzieś tu posiałam. Podlejemy, no bo przecież inaczej nie urośnie. No, duży ogródek. Bardzo mi się podoba. Okej. Skoro nie możemy ugotować tego ziemniaka, bo nie mamy jeszcze chyba umiejętności, no to wrzucimy go tutaj. Zapomnieliśmy oddać do muzeum po drodze oczywiście kapustę. Sprzedamy sobie to, to. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Jakiś mebelek. Nie wiem, czy to jest stolik jakiś. Dobra, powiem tak, postawię go tu. Można po nim chodzić. Dobra, no to niech sobie będzie, no. Jakaś taka ścieżka. Jeden.
Teraz mi podnosi wszystkie trzy. Czekajcie, jeszcze raz sprawdźmy, ile tego potrzeba było. Jedna ta ziemia i jedna ta, więc to sobie zostawimy. Bo w sumie rzadko mi to gdzieś tu wylatywało. Za questy też powinnam dostawać te kwiatki do festiwalu. Tak powinno to wyglądać. Dobra, sprawdźmy jeszcze, gdzie jest Celinka. Tu chyba, nie? Czy to Nora jest? Boże, one powinny być podpisane imionami chyba normalnie. No tu jest jej ta chatka, ale niestety jej tu nie ma. Celina, gdzie ty polazłaś? Znowu. Może na randkę gdzieś poszła, ty. Nie, no nie widzę jej. No ona musi siedzieć w tym domku tutaj, no nie ma wyjścia. W sklepie w sensie. Nie, no to jest Nora. Zobaczmy, czy coś nam się tu odblokowało. Nie, to co było, to jest. Niestety w dalszym ciągu nie widzę naszej Celinki. A może Celina to jest ta, co idzie tutaj. Nie, ona nie idzie, tylko jest w gospodzie. O! Celinka się cieszy. I daje mi kwiatuszki. Bardzo fajnie, sprzedam je sobie w międzyczasie i napiję się zupki. No, teraz jest jakiś taki chyba miks z kukurydzy. Bardzo fajnie. Chcę zupkę. Zobaczymy, ile nam podniesie. No, dosyć sporo. Fajnie. Sprawdźmy, czy coś możemy tutaj sobie zrobić. No nie, no. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Jakby się dało kupić jakieś może składniki na przykład, słuchajcie, to byłoby troszeczkę inaczej. A to co to jest? Ciastka. Tu jest na makaron recepta. Ona chyba nam się przyda, bo mamy w questie ten makaron. Dobra, niech będzie, kupię go. I na makaron potrzebna jest nam chyba tylko mąka. Może mają w sklepie mąkę, słuchajcie.
Mają. Dobra, kupię ją. I może uda nam się w końcu coś zrobić. Gorzej jak znowu nie będę mogła tego zrobić, bo nie mam odpowiednich ku temu umiejętności. No ale dobra, już zainwestowałam, poszło. Mogę zrobić, słuchajcie, podświetliło się. Super. Dobra, czyli w końcu mamy makaron i możemy go przetworzyć na jedną sztukę i oddać questa. Fenomenalnie. Nabiliśmy level. Super. Teraz mamy dwie łyżki, tak można powiedzieć. Będziemy mogli robić trudniejsze recepty. Super, to odblokowało nam jakby kolejne też znajomości tutaj recept. Przynajmniej to jedno. Bo chyba go nie widziałam, prawda? I możemy oddać te nasze kluseczki. Kluseczki. Kto chciał kluseczki? Kluseczki. Josephine. Josephine, gdzie ty jesteś? Tutaj. Ale ja nie chcę ten, tylko o. I dostaliśmy 300 złotych monet. Super. No muszę powiedzieć, że nasze środki wyglądają coraz lepiej, mimo że nie zarabiamy na uprawie w sumie. Tylko gdzieś tam na questowaniu. Questowanie jest całkiem przyjemne. Nie wiem, na ile później będą te questy powtarzalne. Chciałabym, żeby nie. No ale cóż. Dobra. Idziemy, oddamy tą sałatę, żebyśmy nie zapomnieli i może zajrzymy do kopalni. No nie mamy tej czereśni. No kurczę, powiem szczerze, szkoda. No ale nic nie zrobimy, zrealizujemy to w przyszłym roku. Dobra, tup, tup, tup. Okej, idziemy do kopalni, jest 6:20, więc w sumie powiem Wam, że nie mamy za dużo czasu, ale użyjemy windy. Jedziemy na piętro piąte, miecz w dłoń. Czekajcie, ja pamiętam, że ja miałam taki właśnie atak. Oj, powiem Wam szczerze, że to atakowanie nie jest wcale takie łatwe, bo ta postać Wam ucieka gdzieś tam. Trzeba po prostu gdzieś tam się nauczyć walki z danym rodzajem moba. No nie, no powiem Wam, konieczna jest do zrobienia nowa zbroja, bo po prostu nic z tego nie wyjdzie. Potrzebna nam jest tutaj miedź, więc wydobywajmy. Bez tego nie ulepszymy sobie zbroi.
Tutaj powiem szczerze, bardzo szybko lecą te kwiatuszki. Chyba muszę tutaj przyjść, bo inaczej ich nie nazbieram. Mamy już 15 dzień wiosny, a ja no nie mam tutaj wszystkiego, co trzeba, więc znaczy nie wiem, ile jest mi potrzebne, ale no kto tam wie. Jakoś coś mi się zejście nie uruchamia, chociaż przypuszczam, że dzisiaj i tak nie zejdę na dół. No ale dobra, najważniejsze są kwiatuszki. Jeju, to teraz jak tak myślę o tym, to ile będą mieli kwiatków moi konkurenci? Wiecie co? Nie widzę zejścia, a niestety jakby rozbiłam wszystkie kamyczki. A, to tu jest zejście, po prostu ono się schowało za teksturami. Dobra, już wszystko rozumiem. Tam nie idziemy. Tu jest jakiś kamyczek. No nie. A da się zjeść tulipan? Nie da się zjeść tulipan. Ani ten kwiatek. No nic, no nie pozostaje nam nic innego. O, czekajcie, jeszcze to. Może teraz? Dobra, mam jeszcze 5 sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. No i zobaczymy, czy mamy tyle szczęścia, czy jak zwykle nie. Tada! Udało się. Opłacało się, bo trochę rubinków nam tutaj wypadło. I tyle. Dobra, idziemy szybko, wracamy się. Sprawdzimy jeszcze, co nam tutaj Celdarus oferuje. Tu możemy mining, mamy level 4 i combat, czyli walka level 3. Sprawdźmy tutaj walkę. Tutaj ten jeden raz dziennie mogliśmy się obronić. Tutaj okazjonalnie by nam krytyk wchodził. Dobrze uzbrojony. A to już mamy. A, patrzcie, zobaczcie, możemy to sobie wyłączyć. Ciekawe to jest. To jest bardzo ciekawe. Fajnie. W sumie teraz tak myślę. Ciekawe, czy do zaklęć też będzie taki smok. Dobra. 36 esencji. Jeszcze sprawdźmy, jak wygląda ten mining. To wydobywanie.
Czyli tutaj, że umożliwia nam pojawienie się jakichś poziomów z skarbami. Ciekawe. Aczkolwiek chyba na razie jednak potrzebujemy tego krytyka. Dobra. Odblokowujemy. Zostało nam 16. Jeszcze coś tam możemy. Na razie niech tak będzie. Mam nadzieję, że pozwoli nam się to troszeczkę szybciej rozwinąć. Ej, tam jest jakiś robaczek, jakiego chyba jeszcze nie miałam. Szybko, szybko. Nie mam siły. No nic nie poradzę na to. Poczekajcie, jeszcze szybko sprawdzę. Muszę biec zaraz do domku. Tego nie możemy oddać do muzeum. A to jest jakaś ochrona naszego muszelka, w którym łaził jakiś robak, potwór. Ona może być potrzebna w naszych receptach. Pewnie może do jakiejś później zbroi. Nie wiem. Na razie zatrzymamy sobie to. Szybciutko pójdziemy. Jest już 12. Mam nadzieję, że nie padnę po drodze, bo wtedy nie będę miała staminy na kolejny dzień. O, Josephine, siemano, pogadajmy sobie. Josephine wygląda jak jakaś księżniczka Jasmina z Aladyna. No, powiem szczerze, stylowa jest przekozacka. Okej, okej. Cyk, cyk, cyk. Dobra, sprzedajmy to, co możemy. Czyli te tutaj. O! O, jeszcze kwiatuszek był do sprzedania. Jak zwykle skleroza. Dobra. Byśmy już mogli wytopić jedną sztabkę. Kamyczki 125. Ciekawe, do ilu się stakują w tym jednym kwadraciku. No ale już wiemy, że powyżej setki na pewno. Tu kwiatuszki zbieramy i zobaczymy, ile nam się udaje ich uzbierać w kolejnym odcinku. No fajnie. Dziękuję za kolejny spędzony razem czas. Mam nadzieję, że Wam się ze mną nie nudzi. Proszę Was, piszcie, co mogę ulepszać i mam nadzieję, że zobaczymy się ponownie. Siemano!